W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak będzie wyglądał nowy 20 sezon w Jailbreaku, ale przed zaczęciem odcinka macie giveaway na Shoguna, tak jak obiecywałem wam. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić suba, łapkę w górę i napisać jakiś komentarz. No a my lecimy do odcinka. Więc w sumie za jakieś 2-3 tygodnie mamy update w Jailbreaku i właśnie Asimo wstawił nam kilka dni temu takiego posta, że sezon 20 będzie tematyką apokalipsy. Jak ktoś nie wie, co to znaczy mniej więcej, to zaraz pokażę wam, ale właśnie zostało tutaj to potwierdzone, że właśnie została otwarta jakby komisja, jakby, że tak powiem, i po prostu ludzie, społeczność mogą już robić, wiecie, auta, tekstury, spoilery, wszystko po prostu na tematyce apokalipsy. Oczywiście te wszystkie rzeczy znajdują się na Reddicie, także jak chcecie sobie sami zobaczyć, to możecie wejść na tego Reddita. No i dobra, widzowie, tematyka apokalipsa, więc co to w ogóle jest? Więc może jak oglądaliście The Walking Dead na przykład, albo graliście, to właśnie jest to na przykład The Walking Dead, takie, jakby wiecie, The Walking Dead to jest po prostu tematyka apokalipsy, są tam zombie i tak dalej, nie będę wam teraz tego tłumaczył, sami możecie teraz sobie zobaczyć. Czy wiecie, jakieś opuszczone miasta, jakieś zombie, wiecie, o co chodzi. I właśnie taką mamy tematykę, więc może zaczniemy sobie, widzowie, od jakiegoś początku. Więc dobra, zaczynamy od może pierwszego auta i pierwszym autem jest właśnie taka ciężarówka The Cerberus i właśnie wydaje mi się, że tutaj dużo aut będzie takich, wiecie, jakby podobnych jak z The Walking Dead, bo oglądałem kiedyś The Walking Dead i chyba były kiedyś podobne takie ciężarówki w The Walking Dead. Były jakieś tam akcje, że jechali na stację paliwową, a się jakąś taką ciężarówką, nie wiem, a tu w ogóle w jakimś muzeum jest ta ciężarówka, nie wnikam. Właśnie tak to się prezentuje, całkiem ciekawe auto, fajne, fajne. Ogólnie w sumie wydaje mi się, że ta tematyka jest całkiem spoko, jakby na pewno jest lepsza niż nie wiem, niż tamta, tego Longhorna, widzowie, więc wydaje mi się, że to będzie lepiej. Tutaj mamy jakieś, widzowie, spoilery, całkiem wygląda to nieźle, na Rattlerze to wygląda całkiem nieźle. W ogóle Rattler to jest takie całkiem podobne auto z Apokalipsy, nie? No jakby nie patrzeć, to tak jest, widzowie, ale dobra. Kolejne autko, widzowie, i tutaj mamy auto z, widzowie, działkiem na górze. Wygląda całkiem fajnie to auto, podobno jest do Bandita, takiego ulepszonego z działkiem. Całkiem nieźle to wygląda, ale wydaje mi się, że no a za auto na 10 level to niezbyt pasuje. I dobra, teraz mamy jakieś kolejne auto i ono jest jakieś, Boże, o kurde, co to za auto? O, to jest takie, wiecie, wyścigowe, apokalipsowe auto i to może być ciekawe, widzowie, jak oni by takie coś dodali w końcu. Ej, fajnie wygląda to auto, wygląda jak takie, kurde, serio fajne auto, no. Takie strasznie długie jest, szerokie takie. Wiecie, o co mi chodzi. Ej, fajne to auto, no te auto na 10 level to by pasowało moim zdaniem, tak ja bym chciał. I dobra, tu kolejne auto trochę podobne do Bandita, tu będzie trochę dużo podobnych aut do Bandita, no bo wiecie, to jest taka tematyka w sumie. Tutaj mamy trochę jakby auto z Half-Life'a, bo wiecie, z Source'a, jakby z Valve'a, jakby jak graliście może w Garry's Moda i respiliście auta, to podobne <laughs> auto takie były, nie wiem, czemu mi się tak to kojarzy, ale no widzę, tak mi się kojarzy. No takie auto na 10 level, no mierne, mi się nie podoba na 10 level. Oczywiście najbardziej nas interesują auta, no bo auta są po prostu najciekawsze.
I tutaj mamy jakieś baryłki ropy, znaczy radioaktywne. Ja nie wiem, do czego to mogłoby być, ale dobra, lecimy dalej, wiecie co? I tutaj mamy jakieś radioaktywne światła, też nie wiem, do czego to mogłoby być, to chyba do furnitury, ale nie wiem, czy to by fajnie było jakieś. O, i tutaj mamy jakiś barricade spoiler. To wygląda całkiem nieźle, widzowie, o. Naprawdę jest wiele fajnych rzeczy, widzowie, ale no po prostu te rzeczy nie pasują do końca, wydaje mi się, do karnetu. Będą musieli wybrać najlepsze rzeczy. Wiecie co, polecimy sobie dalej. Tutaj, widzowie, też nie pokazuje i tutaj mamy, widzowie, jakiś TV Campfire i co to może być? A i to pewnie też furnitura. No to furnitura to takie sobie, wiecie co, widzowie, bardziej nas auto interesuje. Całkiem trochę jest tych konceptów, no bo wiecie, to jest tylko dopiero od kilku dni, więc i to pewnie będzie przez jakieś 2 tygodnie, bo update w Jailbreaku jest dopiero chyba za 3 tygodnie, nie za 2 tygodnie. Kolejne auto mamy, The Survivor. Mamy takiego, widzowie, vana za kolce, no wiecie, jakieś kolce czy coś, wiecie, ulepszony taki, jakiś bagaż na samej górze, widzowie, tak to się prezentuje, wygląda całkiem, powiem tak, mi się nie podoba to auto za 10 level, no nie, no widzowie, takie auto za 10 level, no mierne jest moim zdaniem. Fajnie wygląda, ale za 10 level to nie jest auto. Tutaj kolejne auto, The Armageddon, A Beast of Truck, dobra. I tutaj znowu jakieś ulepszone kolczatki, wiecie, o co chodzi. Z tyłu jakieś też tutaj opony i to auto za 10 level, jeszcze by te auto za 10 level mogło być, ale wiadomo, chciałbym jakieś, widzowie, jakieś fajne auto za 10 level, żeby było te Banshee było fajne, co mówię, że jest szerokie, jest zarąbiste. Tu mamy jakiegoś jeszcze ammo boxa, side table, wiadomo. Więc sobie pokazałem wam trochę konceptów, jakby ten sezon mógłby się prezentować. Będzie to tematyka apokalipsy i dostaniemy jeszcze o wiele, wiele więcej konceptów, no bo dopiero nagrywam ten odcinek teraz i widzowie po prostu, no na pewno jeszcze dostaniemy o wiele fajnych konceptów. Pokazałem wam te, które już ludzie wstawili, więc ogólnie przypominam o konkursie o Shoguna, musicie stawić suba, łapkę w górę z dzwonkiem i napisać komentarz, nie wiem, napisać elo. Więc ja spadam, widzowie, no i elo.